Witam Was Mortalcio, bo Strongesa nie ma. I to widzicie teraz moje nowe tło na YouTube. I właśnie to jest info. A w tym infie będę wam powiem, no to jest taka seria, jak będę wam powiedzieć, taka seria, nie, takie informacje, nie? Tam do playlisty, jak mi się będzie chciało, ale na pewno tam kiedyś. To będę wam dawał w tej serii, można powiedzieć, informacje, co się dzieje z kontem, no i w ogóle. Dobra, więc zaczynajmy. To widzicie moje tło, jak już mówiłem. A ja w Cthulhu, gruba baba, mój nick, Nick Strongesa, Steve i Rayman Zargins. Dobra. Jak widzicie, no moje tło. Ile razy ja to mówię, dobra. I teraz mogę wam takie tło zrobić. Oczywiście lepsze, bo mojego mi się już nie chciało robić. Tylko musicie mi powiedzieć musicie lajkować ten filmik, ten tutaj, ja to będę sprawdzał. I musicie subnąć mój kanał. Było miło, jakbyście polecili, ale tego już nie możecie i nie musicie. Dobra. I musicie też mi napisać wiadomość na priwa z Skype'em, żebym mógł wam przesłać to tło. I co ma się znajdować na tym tle? Napisy, zdjęcia z gry, jak widzicie. Na przykład babkę tutaj Raymana, Steve'a, a ja w Cthulhu. No i jaki kolor tła i w ogóle jakie tło ma być. Dobra, więc to wystarczy na razie. Siemka. Czekam na wiadomości. Fuck, co ja włączyłem? Fuck.